W kolejnym odcinku na kanale Amursiakowski, czy jak to woli, Amurekso. W tym odcinku Wam pokażę drugą część lifehacków, bo tamten mi się przerwał odcinek z powodu tego, że po prostu no wiecie. Ja sobie zbuduję może tutaj jakiś większy ten. Tam jest za mało miejsca. W tym odcinku Wam pokażę po prostu teraz gaming room, no wiecie, studio, jak zwał, tak zwał, <laughs> można tak sobie powiedzieć. I zrobimy, wiem, że istnieje taki z tym hełmem, ale no ja nie będę tego robił, a zrobimy dwie stylowe klawiatur, no i myszkę. Myszkę możecie jakikolwiek przycisk sobie wybrać. Ja wybieram oczywiście taki styl myszek, taki wiecie, dobry. Więc oczywiście będzie to przycisk z wypolerowanego czarnitu. Dobra. A zróbmy takie coś. Bo można też to tak zrobić, jak chcecie. O, takie siedzonko. I zróbmy sobie, powiedzmy, z kwarcu to, bo to będzie najlepsza taka stylowa. A z tego kwarcu takiego, wiecie jakiego. A, tu nie wiem. Ale to nieważne. Zróbmy sobie tak. I czekajcie, tak. Polecam ten stół zrobić tak, na dwie kratki, bo wtedy zmieści wam się tak ten. Bo ten jest po pierwsze za daleko i krzywo też postawiony. <laughs> Dobra, teraz tutaj możemy dać fotel. Polecam raczej tak zrobić jedną kratkę tutaj, no bo wtedy to tak nie będziecie mogli sobie tak usiąść. Więc już robimy tutaj fotel. Tak. Pierwsza klawiatura, mysz. O, nawet w dobrą stronę mi się udało zrobić. Musicie to zrobić w stronę zachodu. W stronę zachodu powinno wam działać. No, w stronę zachodu. Więc na zachód i wtedy, na zachód albo na wschód będziecie mieć taki właśnie przycisk. No. A możemy też wybrać taką klawiaturę. Ta jest trochę wysoka, ale jak siedzimy, to nie jest. <laughs> Więc a ja wybiorę tą, bo nawet jeszcze jej nie używałem. O, to nawet można uznać, że jest taka świecąca i można sobie włączyć świecenie albo nie. A powiedzmy, że jest wodoodporna i <laughs> wylaliśmy na nią wodę. No, można to dobrze użyć. Tak, teraz przejdźmy do monitora. Jest dużo wersji, sporo ich. Bardzo dużo bym nawet powiedział. Znaczy trzy są. Czekajcie, jeszcze trzecią muszę wam wybrać. Tak, możemy zrobić po prostu w ten oto sposób. W ten oto sposób. Albo zrobić to jakoś ze sztandarem, co nie? Ta klawiatura chyba jest za wysoka trochę. <laughs> No to możemy powyższyć po prostu ten monitor. O, coś takiego. I tutaj dajmy sobie na przykład ten styl. Nie wiem. Nie wiem, który styl wybrać. Zobaczycie, taki, tak, taki, albo ze sztandarem. Ja chyba ten wybieram. No tak ładnie wygląda.
Dobra. No, możemy różne style jakieś tutaj robić. U mnie z tyłu będzie to tak wyglądało. <laughs> No, ale nieważne. To nas w sumie nie interesuje, bo i tak tutaj postawimy ściany i tak. Więc to nie ma sensu. Więc nawet jak wybierzecie tą stylówę, to tak jak zrobicie jak ja, będzie wyglądało to identycznie, a jak zrobicie tak, co nie, że jakby tu jest to całe ten kratkę dalej jakby od tej ściany, no to będzie to wyglądało dosyć spoko. Więc no, zbudujmy sobie, w ogóle ja nie wiem, ile ja mam procent. Czekajcie, muszę od czasu do czasu sprawdzać. 10. Ja będę tu blisko, może. Albo będę tu po prostu. Czekajcie. Albo nie. Będę patrzył po prostu. Choć nie, trudniej się tak patrzy na waszą kamerkę. Chociaż, a, nie no, trudno. O wiele trudniej się patrzy na waszą kamerkę, więc to odpał. Dobra. A zróbmy nawet tutaj wszystkie lifehacki <laughs> naraz nawet. Znaczy może, nie wiem. O, to jest Glare. Copper Golem. Czekajcie, to można już schować. No. I a tamten lifehack to ten. No, powiedzmy, że tak to będzie. Więc ja sobie popykam tutaj.
A możemy nawet sobie dać jakąś doniczkę jako jakiś napój, wiecie, żeby się napić. A dajmy jeszcze taki lifehack Poppy Playtime. Taki o. Zrobimy. Taki Poppy Playtime'owy. No. <laughs> Ta wiecie, ten co jest, to jest ten. Jak w security, o. To tam macie grapaka, niebieską łapkę, to właśnie jest tak, tam jest kaseta, żeby trzeba jej do końca oglądać, wysłuchać. Znaczy, no nie trzeba w ogóle jej słuchać, oglądać. Ale no jakby trzeba poczekać, zanim skończy się to i wtedy macie łapkę, co nie? Wiercą coś tutaj, więc przepraszam, jak słyszycie to. No wiecie, jak jest życie, no wiecie, wiecie, na stówę wiecie. Więc jak coś, to was przepraszam za wiercenie, ale wy możecie nawet tego nie słychać, bo no wiecie, bo tam na YouTubie gorzej słychać po pierwsze, a po drugie chyba jest jaśniej, no o wiele jaśniej. Poczekajcie, gdzie, co ja w ogóle miałem doniczki? Gdzie jest doniczka? O, tu. No niestety trzeba tak zrobić, ale okej. Ja sobie wyczyszczę ekwipunek może. No. Więc tak to jest. Super pokój. A możemy nawet zrobić jeszcze łóżko tutaj. A nie, może to. I jeszcze poczekajcie, gdzie są trapdory? Tu. Bo widziałem taki odcinek, co nie, to jest WikiCraft, o, tak się nazywa ten kanał. To właśnie tam był taki lifehack. I na przykład i tam były te właśnie nowe z Wild Update. Tam jak chodzi o te nie, no z tych nowych drzew, co nie, to takie piękne rzeczy można robić, na przykład światła drogowe.
I one wyglądają tak. Mają takie specjalne dziurki. A na przykład jak zrobicie latarnię morską i właśnie zrobicie ten. To jest latarnia morska, powiedzmy, i tak zrobicie, to wtedy też to wygląda pięknie. Takie kółko w środku i to tak dobrze wygląda, że to szok, po prostu szok. Ja nie mogę, po prostu takie piękne rzeczy można budować z tych nowych klap, zapadni, czy tam trapdorów, jak kto woli. Oczywiście. Dobra. I zrobimy sobie takie łóżko, chociaż nawet takie możemy zrobić. O, i ja jeszcze Wam pokażę kilka takich pięknych life hacków. Ja mam 8 jeszcze procent. Na przykład, ajajaj. <laughs> Dobra. I ja chciałem Wam jeszcze pokazać takie fajne półki. No i szafę też zrobię. Chociaż szafę to widzieliście tyle razy, ale no wiecie, no jak jest odcinek z lifehackami, no to musi być to pokazane. Więc ci, co oglądają w sumie mój kanał, to pewnie wiedzą, o jaką szafę mi chodzi. A ci, co nie oglądają, dowiedzą się. Dobra, to jest taka półka nowoczesna, a to jest szafa.
No, szafa taka, o. A tutaj mamy półki. A nawet możemy dać tutaj drzwiczki. Też taki lifehack, że można tak to zbudować. No bo żeby ten nie robić tak, o, tak o, to tak łatwiej możecie zrobić ten oto sposób. Jeszcze w ogóle Żaby Warden, to jest taka piękna aktualizacja. A, jeszcze mam jeden dla was lifehack. Nowy portal. <laughs> Nie, tak naprawdę to nie jest to nowy portal, taki, który nas teleportuje, ale wygląda dobrze, bo widziałem na miniaturce tego filmu. I to było w ten sposób. I tam nawet, i tam, bo to było tak śmiesznie, tak jakby było połączone. I tam widziałem na środku, że są takie ośmiornice trochę. I tutaj były takie ośmiornice. No bo wiecie, na Javie jest dużo takich rzeczy. Na przykład jak połączycie bedrock, to widać na przykład Withera albo różne. I to na serio wygląda jak portal taki. A o, tak naprawdę to jest skarb. A jak to dobrze wygląda. A nawet można tak sprankować. Wiecie, da się ten mapami to sprankować. No ale po pierwsze one tak niżej są i to można, da się skapnąć. A to będzie, no to będzie trochę tak wystawało poza te ramki może. Ale to będzie chyba lepiej wyglądało, jak chodzi o pranka, niż te mapy, które są jakby praktycznie można nawet powiedzieć blok niżej. I to wygląda naprawdę, wygląda jak prawdziwy fake. A to no jest mniej szansy, że ktoś się skapnie, że to jest nieprawdziwy portal. Pamiętajcie, oczywiście od środka trzeba, bo inaczej tego się nie da zrobić. A oczy możecie od którejkolwiek strony i tak one będą tam. A czemu ja w ogóle zrobiłem te oczy? Ale się zbugowało. Patrzcie, tutaj mamy taki ten. Jeszcze nie widziałem nigdy takiej wyspy. Trochę zbugowana jest.
Czekajcie, zniszczymy ze smoka, żeby tutaj już przejść. Dobra. Żegnam cię, smoku. Nara. Patrz! Czekajcie, czemu w ogóle się zniszczyło poza tym światem? Szkoda, że tak właśnie ten exp się baguje, jakby, nie wiem, takie zwierzątko trochę. Czasami może fajne, czasami nie fajne. O, ja nie mogę. <laughs> Napisy Minecrafta. Nawet w tych lifehackach aż zbudowaliśmy dom. Nie no, nieźle to wygląda. Chociaż, czekajcie, zobaczmy, jak to wygląda. A wygląda nawet dosyć, dosyć, dosyć. Nie, no nie jest źle, co nie? Da się sprankować, bo da się też mapami. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, że tak w ramkę dajecie mapę, ale no to przecież widać na pierwszy rzut oka, że to jest fake, bo jest tak jedną jakby kratkę niżej miało to być. Więc to na tyle w tym odcinku. Nara, dzisiaj byliśmy na koncie Franka. Więc na tyle w odcinku. Pa, pa!